26% BTW. Najlepsze jest to, że nie pamiętam, jak się w to grało, nie?
<laughs>
W poprzednich odcinkach.
Skarbówka, dzień dobry. G. Czekaj, co? Jak ja mam na to zareagować?
Czy ty grałeś Ancient Cheese?
Nie wiem. Jeee. Czemu ja mam pod strzałkami nagle sterowanie?
Bo był update i prawdopodobnie ci zresetowało bindingi. Nie.
Nie lubię ich. Żebym ja teraz pamiętał, co ja tu miałem. Co to jest? To zrobimy taki myk.
To jest... Nie ten, to jest to, no ten. <laughs> Witajcie w pierwszym odcinku z Pizza.
Gdzie jest starożytny ser?
Znaczy tutaj, o tutaj, nie jest tutaj, tylko wyżej. Jak ty to misnąłeś?
To? Nie było znaczka, tutaj jest starożytny ser, więc...
Nie. Ale były drzwi.
A co mnie obchodzą drzwi? To nie jest mój dom.
Drzwi do lochu. Lochu sebaku.
Co tu robi ten głupi klocek z Mario?
Musisz rzucić tą bombą w szczura.
Ej, gdzie moja bomba?
<laughs> Czy to cię uderzyło w transition do sceny?
Ale głupota, nie za to płaciłem. Nie żebym płacił cokolwiek.
Musisz zwrócić teraz reklamację.
Ale już minęły chyba 2 tygodnie od lipca jakoś, wiesz.
Nie wiem, kiedy to było. 2014 jest za tydzień.
Jesteś spepinowany.
Wyślij tą wiadomość do 5 innych osób, aby ich spepinować. Ale to jest piękna muzyka. Taki casual cover. Ale to są komary po 3:00 w nocy, kiedy próbuję spać.
Nie wiem, gdzie ty mieszkasz, Seba, że masz takie komary, ale okej. Ale słuchaj, jak to przejdę, musisz zrobić coś epickiego z okazji, że w końcu to przeszedłem.
No, to jest tak długo żart o Ancient Cheese był, <laughs> że po prostu, nie wiem, zrobię 20 pompek na siedząco.
Hollow Knight odhaczone.
Uuu, uuu, się.
Powiedziałem Hollow Knight odhaczone, czy Ancient Cheese odhaczone?
Nie mam pojęcia.
Co teraz miało być?
No to teraz na floor trzeci.
Dobra, pierwszy poziom. Nagrywanie jest włączone? Apparently jest. Ta to, za każdym razem jak to altabuje, z jakiegoś powodu tak jest. Ale trampolina fajna. Kuźde.
Świetna, świetna zabawa na plaży. Hashtag wakacje. Hashtag wakacje są tuż, tuż.
Wakacja. Chciałem powiedzieć Wigilia, powiedziałem wakacja.
Can you believe it, guys? It's just a week away. It can't be so bad.
To mnie uderzy? Nie, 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 ja mu nie daruję tego.
To jest jeden z moich ulubionych sekretów, bo jest fun bardzo.
Nawet. Takie 2 na 10 mocne.
O, secret. Ej. Ej.
Unlucky.
Ej, ja tam chcę.
Unlucky. To jest głupy w sumie strasznie.
Nie mogę escape'a kliknąć, bo sobie zanbindowałem.
<laughs>
<laughs> Oho. To był misklik jak coś.
Moje. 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 Moje w tle. Moje w tle.
Widzę, że traktat pokojowy podpisali. Oj nie, ja wiem, co to jest za poziom chyba. Krążą plotki, że ten poziom jest stylizowany na Wrocławiu. What you know about rolling down?
Ale można powiedzieć, że jednocześnie i Brick, i Gustavo to jestem ja. Jeden jest gruby, drugi jest niski.
No.
Radball. Bo oni się odbijają od ściany.
<laughs>
Odbijanie się od ściany Gustawa i Bricka to jest najbardziej nieresponsywna rzecz w tej grze po prostu, nie? Ty nie masz kontroli. <laughs> A to się... Kurczę, jest taki głupi. Wszystko jest takie głupie o nim.
Kurde.
Odbija się od ściany do ściany. Wiem, że to nie responsywne.
Okej, dobra.
Kurde. Ale ty tak strasznie dziwnie wspinasz te ściany, nie?
<laughs>
<laughs> To zaraz... To jest najlepszy moment w grze zaraz. <laughs>
Dobra, to już koniec odcinka, nie ma nic ciekawego po tym momencie. I uwielbiam to, że jak się altabuje, to jest 160 FPS-ów w lewym górnym, nie?
Pizza Tower, pizza.
O, można go bić.
Może.
<laughs> Delete file.
Nie. Nie.
Kasuj plik.
Sam się kasuj. Czekaj, na czym ja skończyłem ostatnio?
Floor trzeci.
Okej.
Co?
<laughs> Szef. Walka z szefem.
Nie to!
To nie jest.
Dobra, spróbuję. Jabłko, niech będzie.
Reality Sebaku. Faculty Sebaku.
Dobra, dobra, już spróbowałem. Escape mi nie działa, zapomniałem.
Uderzasz piłkę od golfa do kosza od koszykówki. Podczas kiedy te sery, które grają w baseball tobą, cię rzucają, abyś niszczył kręgle.
O!
Musisz go wbić tam.
Wiem. Tylko żeby on chciał.
Dobra. No, zamknij się.
Nothing. <laughs>
Nikt nie pytał. To mu prezent jakiś, ja go chcę. A, taki prezent.
<laughs>
Jestem rozczarowany.
A ja wkurzam się.
Ten pizza time jest taki goofy.
Jest free?
Goofy.
A.
No, młody. To są moje słowa.
No ja usłyszałem kisiel.
Jako że nic ciekawego się nie działo podczas tego poziomu, to jest to idealny moment na to, żebyś zostawił suba.
Myślisz tak samo? To szybko daj lajka.
Małpa Grzesiu.
<laughs>
Tak, bo chodzi o to, że jesteś małpą, Grzesiu.
Tak.
A ty niski.
Jo.
Co to jest za duży ser? Ale domek.
I się tak przestraszyłem, bo kurwa patrzę na telefon i na streama się nagle spojrzałem, nie?
Papa.
A tam kurwa tak morda pojebana w rakiecie.
Kiedy włączysz to światełko w aucie i ojciec się drze?
O kurwa, ej, prawda. Kurwa, zgaś. Kurwa. Mi czy sobie świecisz?
Bro.
Patrz. Dziękuję. Żartowałem. O kurde.
No way.
Mariusz wybuchł. O, rakieta. Super. Schodziłem w dół, żeby polecieć w górę rakietą. Tu jest koniec. Oh my god. Zrobiłem kółko dwa razy, zanim się kapłem, że muszę iść w lewo. Zobaczymy, co będzie bossem. Chłop mi ukradł pieniądze i zbudował drzwi. Co to jest? Czym on jest? Co to jest teletubisie jakieś? On się wręcz prosi o to, żeby mu przykorbić, nie?
Wiesz, jak się wyprowadza prawy sierpowy? Prawa noga z tyłu, nie? Mniej więcej noga masz na szerokiej bioder. Prawa noga z tyłu, lewa do przodu. Przekręca się tak biodrami, nie? Na prawą stronę i wyprowadzasz to z całego biodra, tak się przekręcasz wręcz, nie? I wyprowadzasz cios tak wręcz kurwa po łuku, ale o, się zajebałem.
Zapomniałem, że mi escape tu dalej nie działa. Weź mnie już, wykrzacz. Będzie śmiesznie, jak nie będę mógł zbindować jeszcze raz tego escape'a, bo go nie ma zbindowanego. Że się synchronizował z tym.
<laughs>
Nie, mi się nie chce w to grać. Jak ja mam z tego teraz wyjść, jak nie ma kurde escape'a zbindowanego?
To 4 albo bomba kurwa w monitor.
Gramy w bobry.
Nie, nie gram w bobry.
Gramy w bobry.
Co to tam bobry?
Gramy w bobry. Muszę dokonać czegoś ważnego.
A.
Czegoś niezwykle ważnego.
O. Przez przypadek delete file zrobisz.
Nie, sprawdź, czy teraz działa escape.
Nie.
To chyba już wszystkie poziomy w tym florze, bo 4 były.
Tak. Ty sobie poszedłeś, to się już biłem z tym
A, z dźwiękiem?
piekielnym Bobo.
Mhm.
Możesz go uderzyć od razu, bo się świeci w tym.
Ale fajnie. I nie mogę zresetować. Nienawidzę tego dzieciaka. Czym on jest? Co to jest w ogóle? Zobacz, on malowa. Już to wygrałem.
No red. Musisz do niego podejść i wtedy...
Podziel się swoją opinią. Pomóż nam ulepszyć oprogramowanie AMD Software Adrenaline Edition, wypełniając ankietę.
To jest w ogóle zabawne, nie?
Witajcie.
Bo jakby ten balon wywalił tych gości, którzy jakby go nagrywali, więc on teraz po prostu jest debilem większym, bo nie jest nagrywany.
F1. Nie obchodzi mnie to. To było to. Chyba. Ej, teraz muszę to bindować wszystko. O, jest, działa.
I ja.
Co? <laughs>
Co?
Teraz nagle działa.
No.
Ej, to nie moje kontrolcy. Dobra, trudno, niech będzie.
Bo wiesz, co ty zrobiłeś? Bo ty nałożyłeś kontrolsy na poprzednie kontrolsy i masz po dwie rzeczy, nie? Skok.
Bro.
<laughs>
<laughs> Czekaj, mogę zrobić. <laughs>
<laughs> Co to ma być?
Teraz. A nie może. O, nie może być dalej. Co jest? A może <gasps> wychodzi poza ekran.
Nie ma, zjadłem.
Mhm.
Co? Nie mogę iść w lewo.
<laughs> Przecież masz speedowane lewo.
Nie, to pod strzałkę jest, widzisz, jest różnica. Prosto w pysk. Skoro mowa o prosto w pysk, to pysk przyleciał tutaj. Jeszcze raz. Niezłe drzwi. Kiedy gramy w bobry?
<laughs> Przestań.
Jakie bobry!
No
No kiedy gramy w
Co to są
właśnie nie wiemy.
bobry?
bobry?
Ej no, ale braciak ma cheaty, czemu on lata?
On po prostu ukończył Akademię Pranków Cheetos.
Golden, czy wiedziałeś, że gdy leci w ciebie deskorolka, to raczej musisz jej uniknąć?
Ja nie mogę.
Uniknął.
Czemu się nie pobawisz dzieckiem sąsiada? <laughs> Dziecko sąsiada.
O, fakty Kediego. Czy wiedzieliście, że żeby zrobić naleśniki, wystarczy wam jedno jajko?
Szkoda, że jak robię naleśniki, to to jedno jajko zazwyczaj ląduje do...
<laughs>
Co? Co to było?
Dobra, was to śmieszy, a u mnie serio ślad po jajku na suficie.
A co gdyby jemu rozbić jajko na głowie?
To naleśniki.
Ore.
Jajko.
Tak, piku. Tak. To się. Dźwięk pokonany.
Serio?
To już?
A, no to.
Pokonał dźwięk.
Pokonałeś dźwięk.
<laughs>
<laughs>
Co? Co? Nie narzekam, mi pasuje.
Żeby porozmawiać.
Cześć jajoj. Pomidor.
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 Tomato. <laughs> Ale taksówka. <laughs>
Ja tam mieszkam.
Grałeś w pomidor.
No way.
Ale nie, tylko ty grałeś.
Ej. Ale powiedziałeś, że gramy. Czyli my.
No, ja cię kontrolowałem.
Co?
Kryminalisto.
Przepraszam.
Ja też. Wybaczam ci. Czemu to jest?
<laughs>
Ech. Toż to oni.
Uratuję cię. Chyba.
Nie.
<laughs>
<laughs> Strasznie niski jest Gustavo. Panuję.
Dalej wyższy od ciebie.
Prawie jak ja.
Dzwonek! Dajcie dzwonek! Wali dzwonek.
Dajcie suba i dzwonek.
Właśnie! Kolega bardzo mądrze gada.
Nie. Odsubskrybujcie.
Dobra, w sumie się nie zawiodłem, jak nie będzie filmu znowu przez następne... Nigdy. <laughs> Co tu robi taksa? Nie, on nie może mieć spokoju w tych taksówkach. Trzeba wypróbować nowy drip. To nie to.
Brat zjadł za dużo kropelki.
Smacznego?
Nie, Peppino.
Co tu robi ananas z prawdziwego świata?
Co tu robi Peppino z prawdziwego świata?
Peppino jest z prawdziwego świata. Prawdziwy człowiek.
No, nie widziałeś, że ma serial na Cartoon Network? Świat według Peppina?
Oh my god, it's Super Mario.
Ja to Niesamowity świat Peppino.
<laughs>
Przepraszam.
Wybaczam.
Ej.
No co, wybaczyłem ci i jeszcze się czepiasz? Oni mają to wykalkulowane wszystko w tych ściekach, nie? Czemu oni zrobili takiego bęgiera do szamba? Nie rozumiem.
To jest...
Cicho! Wygląda na to.
<laughs>
<laughs>
Tylko nie to. To generalnie działa tak, że jakby z każdym flapnięciem niżej lecisz, nie?
Zauważyłem.
Czy po jakimś czasie nie może latać?
Tak.
To...
Dlatego są podłogi, nie?
<laughs>
Dlatego są podłogi. Tak, dlatego wynaleziono podłogi. Jakbyś się zamienił w pudło z pizzą, to możesz latać. Kurde, skarbówka, kradnie drzwi, no to to ma być.
Can't have shit in Detroit.
No.
<laughs> They took the fucking door.
To.
Czekaj chwilę, chcę się napić. Mówię ci coś, że się napić chcę.
Kurde.
Mhm.
Który to ja?
Mhm.
Nie wiem.
Ten u góry.
To jest syn sąsiada dopiero.
Wypij monsterka.
Mhm.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Teraz próbuję latać dopiero. Ja się przez chwilę zastanawiałem, gdzie ja jestem.
O.
Tak, to jestem ja. Pewnie zastanawiacie się, jak wylądowałem w tej sytuacji. No, już wiecie? Czekaj, co? Okej, tak, tak.
Zatrzymałem się. Nie dokończyłem tego zdania. To jest Jerome.
Red. T, pad.
T.
Chyba najlepiej jak dotąd.
<laughs>
Happy birthday.
Czy to Freddy Fazbear?
Grzesiu, możesz się wyciszyć?
No tak, bo czasami jak... A nie, w sumie zazwyczaj to kurwa, nie wiem.
Ja.
Co to jest? Freddy Fazbear. Czekaj, co oni robią? A, dobra, to...
<laughs> Co jest? <laughs> Czy to Freddy Fazbear?
O kurwa.
Czy to Freddy Fazbear? Nie pozwolę mu!
O, oh my god.
Co jest?
Co? Nie.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Biegnij!
No.
<laughs>
Co? Co? Co ja nie widziałem?
To jest 1 na 6 szansy.
Dobra, przyszedł mi bardzo kreatywny pomysł do głowy, jak to zrobić.
No tak.
Dobra, w końcu spokój. Mówiłem coś? Czy ja coś mówiłem?
<laughs>
Nie tam.
Dobra. Nie, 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 nie.
No, chyba.
Ser mnie goni, ser mnie goni. Dobra. Co to jest? Czym ty jesteś?
Pomidor.
Czuję się normalnie jak u ciebie w domu, Seba.
O czemu?
Co? Ale czemu?
Bo ty masz takie tańczące pomidory w domu. A zaraz będzie noise jumpscare, ja to widzę. Ile? O, siema.
O.
Ta, byłoby śmiesznie, gdyby się okazało, że on też umie jumpscare'ować. Darmowy pistolet, ale... Ale fajnie! Papa!
<laughs>
Nie powiedziesz szansa? 1 na 6?
Ta.
Chyba, no. Coś takiego. To jest szansa 1 na jakąś liczbę parzystą mniejszą od 10.
Jak to się przyjął, że Seba to ok?
No bo zacząłem mówić ok po prostu.
Mam. Tak szybko żeś poprzechodził wszystko?
Nie.
Nie?
Nie przeszedł wszystkiego szybko, ponieważ kurde, kilka miesięcy był.
You heard Peppino ten time. Tu, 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 tu.
Pora spalić gumę. No taki.
Ale drzwi dowalone.
<laughs>
Tego nie widziałeś?
Nie.
Wydaje mi się, że oglądałeś mojego streama.
Nie oglądał.
Nie.
Kurwa. No i chuj, no i po zderzaku.
To jest bardzo straszne, bo wiesz dlaczego? Bo nie, ona się na ciebie spojrzała!
Wygląda jak dom Seby. Czyżby to był Seba?
Seba. <laughs>
Zrobiłeś o. Chciałem powiedzieć, że przypadkowo zrobiłeś speedrun stata, ale nieważne, bo zabiłeś ich wszystkich.
Ej,
No.
kup mi zderzak.
Zderzak.
No bo rozjebałem przed chwilą.
Spoiler.
Możesz w niego uderzać, jak on jest na ziemi, jak on daszuje i w ogóle.
No to zrobiłem.
Wtedy jest lepiej, bo przy okazji zabijesz.
Jesteś na do... Ja nie mogę, serio.
Ja spadłem na speedrunie tak raz. Bo...
Czemu on jest nagle bezdomny?
<laughs> Nie wiem.
Skarbówka.
Skarbówka, dzień dobry.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Jeszcze raz. Jeszcze.
O, burwa. Chodź tu.
Szybko.
Prawy sierpowy.
Banger alert.
Elegancko.
Banger alert.
Czy to Waluigi?
Teraz będziesz walczył z każdym bossem. Powodzenia.
Czekaj, no kurde, no.
Skąd on ich bierze?
Z pięter niżej.
I teraz zauważyłem dopiero, że Fake Peppino zawsze jest z tobą. W sensie strój.
<laughs> No zawsze z tobą. Musisz go cisnąć ustawem.
Okej, tu jestem. Co?
<laughs>
Co?
Gruby.
Dobra. Pora zrezygnować z Spotify Premium.
No, no.
Brat zniszczył wieżę pizzy.
Wiecie, co mu się stało? Zrezygnował ze Spotify Premium.
The Ultimate John Pillar.
Tam coś się wieża pizzy.
Wieża pizzy umiera.
Wieża pizdy.
Jak będzie znowu ten fragment cholera, że będzie trzeba grać w golfa, to nie wiem, co zrobię.
A czemu ty golfa nie lubisz? Golf był fajny.
Nie lubię golfa.
Nie widziałeś, jak on grał w golf.
Co on robił?
No nie umiał grać w golf.
Mhm.
A, już nie mam tego.
Kiliszu.
Czego?
Bum bum.
A no
Kriszu?
Już go nie masz od kilku tego.
Kisiel.
Wydaje mi się, że on nie zdąży.
nie no, chyba zdąży. Ty chyba miałeś 2 minuty w tym momencie. O. Tak to tam siedzi.
Ten moment
<laughs>
Ale musisz go wziąć.
sobie próbuję.
I...
No nie.
Popieprzy mnie. Popieprzy mnie.
Straci cały czas na ty. O.
Hot dog.
Te szczury można niszczyć.
Nie.
No way.
Tam ta armata przecież. Ten goblin z armatą zniszczył tamtego szczura. Przecież.
Czy taki inny typ szczura był?
Nie.
Znaczy...
Tam w tamtym pokoju był goblin z armatą i on zniszczył to.
Nieważne, nieważne.
Przecież.
Szczury, które chodzą, można je zabić, a te, które blokują przejście, nie można.
Tak.
No coś czuję, że zaraz tej rozmowy wyjdzie jakiś cudowny cytat.
Uhu.
Coś w stylu motywacyjny Jukesir.
Szczury.
Jukesir nie umie w szczury po prostu.
Ja mam
Cudowny cytat.
Czytat.
cytat.
No taki do czytania, wiesz.
<laughs>
Jezu,
Szczury lubią ser.
ale biegać.
Nie ten.
O, tutaj jest mały trolling.
Nie, to trzeba użyć pamięci.
Co to ma być?
Pamięć.
No way. Przyszedłeś w wieżę pizzy. No way.
Co?
Can you believe it, guys?
Nie odwrócił się z rankiem, co?
O, nowy drip odblokowałem.
No bo on tego nie robi.
Może druga część jest na drugim końcu świata. Nie wiem.
Druga część Pizza Tower? Pizza Tower 2?
Johna.
Tak, na Hawajach sobie siedzi taki Chińczyk i sprzedaje Pizza Tower 2 na dyskietkach.
Bo da się to już pominąć?
<laughs>
No da się.
A nie dało się?
Da się.
No kiedyś się nie dało.
Peppino's Final.
Nie, nie, dało się.
Uwaga!
Ty gadasz.
Uwaga!
Ja nie mogłem.
No bo jesteś...
Co to będzie?
Bo nie można od początku. Przecież. No.
Ej.
<laughs>
Mhm.
Dobra. Papa.
Przyszedłeś w wieżę pizzy. Teraz już 100%.